Na Wydziale Geodezji, Inżynierii Przestrzennej i Budownictwa odbyły się wybory dziekańskie. Dotychczasowy dziekan, profesor Radosław Wiśniewski, zrezygnował ze swojej funkcji ze względu na objęcie kierowniczego stanowiska w Ministerstwie Cyfryzacji. W wyborach nowego dziekana udział wzięło 36 elektorów. Zgłoszono jedną kandydaturę, profesora Pawła Wielgosza, który otrzymał 36 głosów.
Bardzo jestem zaskoczony wynikiem, a takim dużym zaufaniem, jakim obdarzyła mnie Rada Wydziału. Także też czuję się przez to zobowiązany do jednak ciężkiej pracy na wydziale. Pierwsze główne zadanie, które nas czeka i które trwa właśnie w tej chwili, to jest ocena parametryczna wydziału. Jeszcze zostało 10 dni i tutaj musimy dalej prowadzić bardzo intensywne prace w tym kierunku. A później zajmiemy się też doskonaleniem oferty kształcenia wydziału i też dokończeniem restrukturyzacji.
Nowy dziekan zgłosił także kandydatury na prodziekanów. Prodziekanami zostali do spraw nauki doktor habilitowany Jacek Rapiński, do spraw kształcenia doktor inżynier Ada Wolny, do spraw rozwoju i współpracy doktor inżynier Jacek Zabielski, do spraw studenckich doktor inżynier Marek Ogryzek. Ich kadencja potrwa do 2020 roku.